Dumnie wkroczyliśmy w dwudziesty pierwszy wiek z ogromną liczbą osiągnięć w różnych obszarach nauki, również w zakresie medycyny. Powstaje coraz więcej nowych, wyspecjalizowanych dziedzin medycyny, coraz więcej leków nowej generacji. Niestety w tym samym czasie wyraźnie widać pogarszający się stan zdrowia społeczeństwa. W krajach uprzemysłowionych siedemdziesiąt pięć procent dorosłych cierpi na co najmniej jedną chorobę przewlekłą. Choroby kości, stawów, nadciśnienie, miażdżyca, alergie, choroby psychiczne. To tylko niektóre z nich. Co czwarte dziecko choruje na alergie, choroby górnych dróg oddechowych, przewodu pokarmowego, ma nerwice lub wady postawy. Dramatycznie obniża się próg wiekowy wszystkich chorób. Światowa Organizacja Zdrowia W H O podaje dane z całego świata na temat przyczyn śmierci w poszczególnych krajach. Polska w Europie zajmuje niechlubnie jedną z najwyższych pozycji, jeśli chodzi o przyczyny śmierci. Aż siedem na dziesięć osób w Polsce nie umrze z powodu starości. Główną przyczyną zgonów są choroby układu krążenia. Umiera na nie co drugi Polak. Drugie miejsce zajmują choroby nowotworowe. Umiera na nie prawie co czwarty Polak. W ciągu ostatnich czterdziestu lat w obu przypadkach liczba ta uległa podwojeniu. Obie te dolegliwości zalicza się do tak zwanych chorób cywilizacyjnych. Są one bezpośrednio związane z rozwojem cywilizacji, która dała nam dużo wygody w życiu, ale niestety przyniosła nam również śmiertelne zagrożenia. Przerażające jest to, że nadal żyjemy w sposób nieświadomy tych zagrożeń, a najczęściej boimy się nie tego, co jest naprawdę groźne. Wielu ludzi obawia się śmierci w wypadku samochodowym, chociaż prawdopodobieństwo, że zginiemy podczas kolizji, wynosi jeden procent, czyli zginie w nich jedna na sto osób. Tymczasem istnieje aż siedemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że nie umrzesz ze starości, a na jedną z chorób cywilizacyjnych, takich jak rak, wylew lub zawał serca. Aż siedemdziesiąt pięć osób na sto czeka taki los. Czy wsiadłbyś na karuzelę, z której spada siedem na dziesięć osób? Niestety już jesteś na takiej karuzeli. To jest karuzela życia. Na szczęście nie jest za późno, aby dokonać zmiany w swoim życiu i zadbać o zdrowie swoje i swojej rodziny, jak również o swój wygląd. Otyłość i nadwaga, która obecnie dotyka co drugą osobę, jest najczęściej tylko wynikiem czasów, których nie rozumiemy. Po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, co należy zrobić, aby uniknąć bądź przynajmniej zminimalizować zagrożenia, jakie funduje nam cywilizacja. Gdy już go obejrzysz, będziesz należał do nielicznego grona ludzi świadomych, co może mieć zbawienny wpływ nie tylko na twoje życie, ale również na życie twoich najbliższych. To, co dzisiaj leży na półkach sklepowych, trudno już dłużej nazywać żywnością. Wysoko przetworzone produkty przestały spełniać swoje podstawowe funkcje. Niestety, pomimo licznych programów publicystycznych i naukowych, Wiele osób nadal nie ma pojęcia, dlaczego jedzenie ma znaczenie. Obecnie toczy się spór o to, czy aby zachować zdrowie, powinniśmy się suplementować, czyli uzupełniać niedobory w naszym organizmie, czy też nie jest to konieczne. Mając na myśli suplementację, najogólniej można przyjąć, że pod tym terminem kryje się spożywanie często wyizolowanych substancji odżywczych, takich jak minerały czy też witaminy. Badania ukazujące neutralne, a nawet szkodliwe działanie suplementów dotyczą jedynie produktów pochodzenia syntetycznego. Ważne, by nie mylić suplementów pochodzenia naturalnego z produktami syntetycznymi. Jest tyle samo zwolenników suplementacji, jak i jej przeciwników. Jedni twierdzą, że żywność dzisiaj jest tak uboga w składniki odżywcze, że bez uzupełniania naszego pożywienia nie jesteśmy w stanie zdrowo żyć. Inni twierdzą, że wystarczy tylko zdrowo się odżywiać i suplementy nie są nam potrzebne. Nasz układ pokarmowy nie da się oszukać. Ewoluował przez tysiące lat. Jest przystosowany do przyswajania naturalnych produktów, aby w wyniku złożonego procesu trawienia dostarczyć w sposób prawidłowy zarówno ilościowe, jak i jakościowe składniki odżywcze. Tymczasem współczesne syntetyczne suplementy, będące dziełem wysokiej technologii, nie są rozpoznawane przez organizm i są usuwane jako toksyny. Dlatego współczesna suplementacja powinna opierać się na świadomym spożywaniu naturalnej żywności obfitej w życiodajne substancje odżywcze. To w Japonii po raz pierwszy wprowadzono nową nazwę – żywność funkcjonalna. Właśnie pod tą nazwą kryją się naturalne produkty bogate w substancje odżywcze. Aby być świadomym konsumentem, warto zrozumieć różnicę pomiędzy jedzeniem a odżywianiem, abyś nie miał wątpliwości, co powinieneś robić, aby zachować dobre zdrowie. Już dwa i pół tysiąca lat temu Hipokrates, zwany ojcem medycyny, wypowiedział słynne zdanie rozstrzygające spór o potrzebę suplementacji. Niech pożywienie będzie lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. To ponadczasowe stwierdzenie mówi wprost, że rozsądne podejście do odżywiania powinno zapewnić nam długie życie w zdrowiu. Jedynym warunkiem jest jedzenie zdrowych produktów. Niestety na co dzień tego nie robimy. Według magazynu Wprost Polacy wydają rocznie na zdrową żywność średnio tylko dziewiętnaście złotych, Niemcy dziewięćdziesiąt euro. Rekordzistami są Szwajcarzy, którzy na zdrową żywność wydają przeciętnie aż sto osiemdziesiąt pięć euro. Tak małe zakupy Polaków są spowodowane dwoma czynnikami. Pierwszy to niska świadomość, a drugi to brak pieniędzy. Na szczęście to może się zmienić. Ten film wyjaśni Ci, dlaczego tak duże znaczenie ma odpowiednie odżywianie. Zacznijmy od wyjaśnienia, dlaczego jedzenie ma znaczenie. Dla lepszego zrozumienia zagadnienia posłużymy się analogią. Porównajmy proces powstania człowieka do budowy budynku. Aby powstał budynek, potrzebny jest zarówno projekt i inżynier pilnujący procesu budowy, jak i zróżnicowane materiały niezbędne w procesie budowy. Oprócz materiałów budowlanych potrzebne są jeszcze woda i energia. Zanim mały człowiek zamieni się w dużego, na straży powstałego życia stoi inżynier, czyli nasze D N A, przechowujące wszystkie dane dotyczące naszego ostatecznego wyglądu.
Natomiast źródłem materiałów budowlanych, jak i energii niezbędnej w procesie budowy jest spożywane jedzenie, które powinno dostarczać nam niezbędnych składników budowlanych. Zanim człowiek stanie się dorosły, przykładamy szczególną wagę do tego, co jemy, bo mamy świadomość, że rosnące ciało ma duże wymagania. Problem pojawia się w dorosłym życiu. Wracając do naszej analogii, gdy budynek jest już gotowy, niezbędne dla jego funkcjonowania jest tylko dostarczanie energii i wody. Niestety w przypadku człowieka to nie wystarcza. W tym momencie dochodzimy do sedna. Człowiek nigdy nie jest obiektem skończonym, jest budowlą w ciągłym rozwoju, aż do ostatnich chwil życia. Za chwilę poznasz fakty na temat swojej budowy i zrozumiesz znaczenie zdania „jesteś tym, co jesz”. Pierwszy fakt. Człowiek zbudowany jest z bilionów komórek, z których najstarsze mają maksymalnie siedem lat. To znaczy, że poza neuronami wszystkie nasze komórki ulegają ciągłej wymianie. Drugi fakt to tempo, w jakim się to dzieje. W ciągu zaledwie jednej minuty u zdrowego człowieka ginie, a na ich miejsce powstaje około dwóch milionów nowych komórek. Ten proces trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przez całe nasze życie. Trzeci fakt. Każdego dnia wraz z pożywieniem powinniśmy dostarczać około dziewięćdziesięciu niezbędnych składników odżywczych. Jest to sześćdziesiąt minerałów, szesnaście witamin, dwanaście podstawowych aminokwasów i trzy podstawowe tłuszcze. Część tych składników jest magazynowana, ale niestety większość z nich jest rozpuszczalna w wodzie i musi być dostarczana na bieżąco, kilka razy dziennie, ponieważ organizm nie potrafi ich magazynować. Dłuższy niedobór któregoś z tych składników może prowadzić do różnego typu chorób. Nie wszystkie z nich żywność dostarcza w optymalnych ilościach. Czwarty fakt. Lekarze i dietetycy od lat zalecają spożywanie owoców i warzyw co najmniej pięć razy dziennie, ze względu na zawartość niezbędnych substancji potrzebnych w procesie budowy naszego organizmu. Zatrzymajmy się na moment przy tym stwierdzeniu. Dlaczego pięć razy dziennie, a nie raz, a dobrze? Odpowiedź jest kluczem do zrozumienia wielu naszych problemów. Niezbędne substancje zawarte w owocach i warzywach, rozpuszczalne w wodzie, magazynowane są przez nasz organizm zaledwie trzy do sześciu godzin. Dlatego im częściej je jemy, tym lepiej przebiegają kluczowe procesy w naszym organizmie. Często tego, czego nie widzimy, nie rozumiemy. Proces budowy naszego ciała jest długotrwały i niestety nie jest widoczny gołym okiem. Do tej pory nie poznaliśmy tych faktów. Świat naszego wnętrza wciąż ma wiele tajemnic, które dzięki stosunkowo młodej dziedzinie, jaką jest medycyna ortomolekularna, zaczynają wychodzić na światło dzienne. Procesy, które odbywają się w naszym wnętrzu, są trudne do wyobrażenia. Na szczęście nauka poczyniła postępy. Dzięki niej możesz poznać komórki swojego ciała.
Już na przełomie lat dziewięćdziesiątych W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, uznała nową teorię zdrowia i choroby, mówiącą o tym, że wszystkie problemy w organizmie zaczynają się na poziomie komórki. Znając naszą budowę, nie możemy zaprzeczyć faktom, że nasze zdrowie jest w naszych rękach. Badania wykazują, że tylko w dziesięciu procentach przyczyną chorób jest nasze D N A. W trzydziestu procentach za nasze zdrowie odpowiedzialny jest styl życia, jaki prowadzimy, a w sześćdziesięciu procentach decyduje to, co kładziemy na talerz. Wracając do naszej analogii, katastrofy budowlane się zdarzają. Odpowiedzialność za nie ponosi albo zła konstrukcja, albo zła jakość materiałów, z których budynek został zbudowany. Nasze zdrowie czasem szwankuje, ale tylko w dziesięciu procentach jest to niezależne od nas. Nasz inżynier, czyli D N A, czasem zawodzi, ale przede wszystkim to nasze decyzje prowadzą nas do zdrowia lub choroby. Choroby układu krążenia oraz choroby nowotworowe w ciągu ostatnich czterdziestu lat podwoiły swoje żniwo. Niestety, dopóki się nie ujawnią, bardzo często nie widzimy ich symptomów. Rozwijają się bezobjawowo, gdyż groźne zmiany odbywają się na razie na poziomie komórek. Często wykrywane są za późno, bo w przeciwieństwie do bólu zęba, niemalże do ostatniej chwili bez specjalistycznych badań nie daje się ich zauważyć. Wielu lekarzy wypowiada złowieszczo brzmiące zdanie: już prawie nie ma ludzi zdrowych, są tylko źle zdiagnozowani. Winę za ten stan rzeczy ponosimy często zupełnie nieświadomie. Niewiele osób stara się przestrzegać zasad zdrowego stylu życia. Może zaliczasz się do nielicznych, którzy uprawiają sport, jedzą owoce i warzywa co najmniej pięć razy dziennie. Ale czy zdajesz sobie sprawę, że to może nie wystarczyć?
Rozwój przemysłu niestety dotknął również produkcję żywności. Przeprowadzane regularne badania w Szwajcarii ujawniają katastrofalne w skutkach zmniejszenie zawartości cennych składników odżywczych w warzywach i owocach. Nasza wiedza na temat żywienia nie nadąża za destrukcyjną cywilizacją. Kiedy dziadek kładł marchewkę na talerzu, nawet do głowy mu nie przyszło zastanawiać się nad tym, ile magnezu ta marchewka mu dostarczy. Marchewka to marchewka. Dzisiaj taka ignorancja doprowadza nas do deficytu magnezu na poziomie siedemdziesięciu pięciu procent, co oznacza, że aby dostarczyć tę samą ilość magnezu, musisz zjeść cztery marchewki, a nie jedną. Czy zdawałeś sobie z tego sprawę? Czy patrząc na ziemniak widzisz w nim źródło wapnia, czy tak jak dziadek nie myślisz o tym i zaspokajasz potrzeby swojego organizmu w zaledwie dwudziestu procentach? Jeśli nawet znasz się na owocach i warzywach i wiesz, z jakich wartości odżywczych one słyną, to jeszcze musisz do tego dołożyć wiedzę, gdzie były uprawiane. Bez tej wiedzy może się zdarzyć, że nieświadomie będziesz spożywał trociny z przekonaniem, że zdrowo się odżywiasz. Żadna z roślin nie produkuje potrzebnych nam minerałów, tylko wyciąga je z ziemi, na której rośnie, a przynajmniej było tak dawniej. Obecnie mamy do czynienia z prawie kompletnie wyjałowioną ziemią. Przyczyniło się do tego odkrycie, że znacznie szybciej rosną uprawy nawożone trzema pierwiastkami – azotem, fosforem i potasem. Nadmierna eksploatacja poprzez skrócenie czasu wzrostu roślin doprowadziła do zubożenia ziemi, a w konsekwencji do coraz słabszych plonów. Pierwsze sygnały o problemie z glebą sięgają początków poprzedniego stulecia. Technologie Zachodu już od dawna są w Polsce. Problemy Amerykanów z wczoraj są naszymi problemami dzisiaj. Senat amerykański na drugiej sesji siedemdziesiątego czwartego Kongresu wydał dokument numer dwieście sześćdziesiąt cztery, stwierdzający, że ziemia w U S A jest bardzo uboga, wręcz pozbawiona minerałów. Dlatego ludzie powinni zażywać suplementy, aby zadbać o właściwy poziom minerałów w diecie. Jeśli nie zmieni się proces produkcji żywności, będzie tylko coraz gorzej. Na takiej glebie rośliny nie chcą rosnąć, nie potrafią się bronić przed pasożytami. Takie obrazki to już przeszłość. Dzisiaj rolnik to producent nastawiony na ilość, a nie na jakość. Naukowcy znaleźli rozwiązanie w postaci hodowli hydroponicznej, czyli bez użycia gleby oraz modyfikacji genetycznych połączonych z chemicznymi środkami ochrony roślin. Fabryki jedzenia ustawione są na najwyższą wydajność, aby wygrać wyścig z czasem. Prawie wszystkie środki są dozwolone. Nieznane są skutki długoterminowego spożywania takich warzyw i owoców. Wielu ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że na co dzień zjadamy owoce modyfikowane, nie będąc o tym informowanym. Przykładem takich modyfikacji są uwielbiane przez nas pomarańcze bezpestkowe. Jeśli pomarańcza nie ma pestek, to jak się rozmnaża? Pestka jest nasieniem. Brak pestki oznacza brak nasion, a to wbrew naturze. Czy za takie rozwiązania w przyszłości nie zapłacimy zbyt wysokiej ceny?
Coraz częściej mówi się, że warzywa i owoce z takich upraw bardziej nam szkodzą niż pomagają. Wszystkie te współczesne rozwiązania pozornie działają. Owszem, spowodowały, że rośliny są duże, ale puste, pozbawione wartości, jakie kiedyś miały. Czym roślina szybciej rośnie, tym mniej ma czasu na wchłonięcie składników mineralnych z ziemi, o ile w ogóle rośnie na ziemi. Na co zwracasz uwagę, robiąc zakupy? Na jakość czy na wygląd? Niestety jakości nie zmierzysz, a wygląd sprawia pozory jakości. Przypomnij sobie, jak kiedyś smakowała rzodkiewka, pomidor czy cebula. Jak intensywny był smak czosnku. Współczesna żywność ma coraz mniejszą gęstość odżywczą. To oznacza, że w tej samej ilości jedzenia dawniej i dziś nie ma tej samej ilości składników odżywczych. Jeden z najbardziej cenionych farmaceutów w Europie, docent doktor habilitowany Aleksander Ożarowski, powiedział: Obawiam się, że gdybyśmy chcieli uzyskać niezbędne dawki witamin i biopierwiastków ze spożywanych owoców, warzyw i zbóż, musielibyśmy zjadać je w takich ilościach, że nasz przewód pokarmowy by temu nie podołał. O zaspokojeniu potrzeb na witaminy i biopierwiastki w sposób naturalny można by myśleć tylko wtedy, gdybyśmy mogli zjadać owoce natychmiast po ich zerwaniu, warzywa po wykopaniu z ziemi. Kontynuując, stwierdza on, iż dziś, aby dostarczyć wszystkich niezbędnych składników odżywczych, musielibyśmy spożywać około pięćdziesiąt kilogramów różnego rodzaju pożywienia dziennie, co wyjaśnia wciąż narastający problem otyłości w krajach wysoko uprzemysłowionych. W wyniku niskiej gęstości odżywczej potrzebujemy coraz większej ilości pożywienia, aby pozostałe w niej odrobiny substancji odżywczych zaspokoiły potrzeby naszego organizmu. Niestety coraz większa ilość wyjałowionego jedzenia dostarcza nam przede wszystkim niepotrzebnych kalorii. Tego nie da się już zatrzymać. Otyłość jest coraz bardziej powszechna. Jeśli nie zaczniemy używać żywności wysokiej jakości, czeka nas niedożywienie i otyłość. Już teraz specjaliści mówią, że żyjemy w czasach najbardziej najedzonej, a jednocześnie najgorzej odżywionej ludzkości w dziejach. Czas otworzyć oczy i przejąć odpowiedzialność za zdrowie własne i naszych najbliższych. Czas na podjęcie działań chroniących nas przed bezmyślnym jedzeniem. Czas na świadome spożywanie produktów mających na celu odżywienie komórek naszego ciała. Wiemy już, że na pewno muszą to być produkty w pełni naturalne, które raczej trudno będzie znaleźć na półkach w aptece. Mając świadomość, że w świetle polskiego prawa produktem naturalnym nazywa się taki, w którym co najmniej jeden składnik jest pochodzenia naturalnego, znalezienie suplementów z grup witaminy i minerały, nienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy, sześć, dziewięć, dwadzieścia dwa niezbędne aminokwasy oraz związki fitochemiczne niezbędne do prawidłowego przyswojenia naturalnych składników odżywczych, staje się poważnym wyzwaniem i często wymaga dużej wiedzy. Na szczęście jest rozwiązanie w postaci komplementarnych produktów zawierających wszystkie przedstawione grupy.
Na potrzeby współczesnego świadomego konsumenta powstały produkty w postaci mieszanki najbardziej wartościowych owoców, nazywanych przez specjalistów w zakresie odżywiania superfruits, superowoce. Istnieje również rozwiązanie nękającego wielu z Was problemu nadwagi i otyłości. Pamiętaj, zdrowie Twoje i Twojej rodziny zależy od poziomu Twojej świadomości. Od teraz nie możesz powiedzieć, że nie wiedziałeś, ale tylko od Ciebie zależy, jak wykorzystasz zdobytą tutaj wiedzę.